Kapryśna pogoda sprawiła, że w tym roku żniwa rozpoczęły się z lekkim opóźnieniem. W maju rolnicy odnotowali przymrozki, a w czerwcu i lipcu z nieba lunął deszcz. Od zeszłego tygodnia prace na polach ruszyły jednak pełną parą.
Ziarna w tym roku według mnie w moim gospodarstwie jest na średnim poziomie, patrząc na przestrzeni wielu lat. No jest lepszy niż w zeszłym roku. Nie jest bardzo dobry, ale jest na średnim poziomie.
Średnio rolnicy zbiorą w tym roku od 6 do 7 ton zboża z hektara. Większą część plonów przeznaczają na paszę dla zwierząt, zaś nadwyżkę sprzedają do skupu. Tam ceny wahają się od 500 do 600 zł za tonę zboża. Czas żniw to także okres wytężonej pracy dla strażaków. Każdego roku wyjeżdżają do kilkudziesięciu pożarów pól i maszyn rolniczych. Najczęściej tego typu płomienie przybierają bardzo duże rozmiary.
Zatarte łożyska mogą spowodować iskrzenie, a w takich wysokich temperaturach przy łatwopalnym materiale, jakim jest na przykład słoma, może spowodować rozprzestrzenianie się ognia.
Strażacy apelują o sprawdzanie kombajnów przed każdym wyjazdem w pole. W tym roku pilscy pożarnicy brali udział w dwóch akcjach gaszenia ściernisk. W obu przypadkach przyczyną pożaru było zapalenie się pras. Policja natomiast przypomina, że rolnik poruszający się kombajnem po drogach publicznych ma obowiązek zdemontowania znajdującego się z przodu pojazdu zespołu żniwnego i przetransportowanie go na specjalnym wózku. Za niezastosowanie się do tego przepisu może grozić mandat karny w wysokości do 500 zł.